Szyb Maciej powstał w latach 20. XX wieku głównie w celu wentylacji chodników górniczych i odwadniania pokładów węgla dla potrzeb kopalni Concordia. Po zakończeniu wydobycia podjęto decyzję o przekształceniu niemal 200-metrowego szybu w studnię głębinową. To rozwiązanie dość nietypowe, ale przynoszące wielkie korzyści i krystalicznie czystą wodę, którą każdy może spróbować, a nawet zabrać do domu. Mimo iż w krajobrazie współczesnego Górnego Śląska pojawiają się odrestaurowane budynki dawnych kompleksów szybowych, zresztą kilka z nich, podobnie jak widoczny tu szyb Maciej, znajduje się na szlaku zabytków techniki. To wzorcowy sposób rewaloryzacji tego obiektu i wykorzystanie dawnego szybu kopalnianego jako studni głębinowej stanowi o jego wyjątkowości. Dlatego to nie przypadek, że obiekt ten jest tak zwaną gwiazdą szlaku zabytków techniki, czyli miejscem, które po prostu trzeba odwiedzić. Zabytki górnicze po renowacji, tak jak szyb Maciej, stają się nowymi i modnymi miejscami spędzania czasu wolnego, a nawet wybieranymi na organizację przyjęć weselnych. Często również w otoczeniu takich miejsc można zasmakować regionalnej kuchni. Kompleks szybu Maciej zdecydowanie wyróżnia się na tle innych obiektów. Miejsce, w którym jestem, to jedyny obiekt w województwie śląskim, gdzie przecinają się dwa szlaki. Industrialny szlak zabytków techniki oraz kulinarny szlak Śląskie Smaki. Sami spróbujcie, jak w kopalnianych wnętrzach smakuje żur zabrzański, gulasz Donnersmarcków, o śląskiej roladzie już nie wspominając, a jak coś na deser, to zamówcie cytrynową szpajzę. Było o wodzie, było o strawie. Nie zapominajmy również o industrialnych zabytkach tego miejsca, jak również o wspaniałym widoku. Szczyt wieży wyciągowej szybu Maciej to doskonały punkt widokowy, z którego rozciąga się panorama na Zabrze i Gliwice. Można z niej nawet wypatrzyć radiostację gliwicką, jeden z obiektów szlaku. Koniecznie odwiedźcie to miejsce, nie tylko aby zjeść i się napić, choć to też w tym przypadku wyjątkowe doznania.